Dziś przychodzę do ciebie jako niebiański posłaniec, niosąc słowa, które rozbrzmiewają od wieczności. Jest to przesłanie skierowane wyłącznie do twojego serca. Coś, co musi zostać wysłuchane z uwagą, bo zostało stworzone specjalnie dla ciebie i dla nikogo innego. Chodzi o kogoś. Może o obecność, której nawet nie jesteś w pełni świadomy, ale którą w ciszy kochasz. Wkrótce zostanie ci ujawnione coś, co może odmienić bieg twojego życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, co czyni pewne chwile wyjątkowymi? W natłoku codziennych obowiązków łatwo jest o tym zapomnieć, lecz dziś jestem tutaj, aby ci przypomnieć. Istnieje dla ciebie większy cel. To nie przypadek, że te słowa docierają do ciebie właśnie teraz. Ktoś w tej chwili niesie ciężar, próbując z całych sił zmienić swój los. Za każdym wyzwaniem, przed którym stajesz, kryje się boska moc, działająca na twoją korzyść, nawet w najciemniejsze noce, gdy czujesz się niezrozumiany. Pamiętaj, że niebo nieustannie nad tobą czuwa. Cisza osoby, która cię kocha, nie oznacza jej nieobecności. Wręcz przeciwnie, to dowód na miłość tak czystą, że nie wymaga słów ani rozgłosu. Ciężar, który dźwigasz, nie przewyższa siły, jaką masz w sobie. W tym wszystkim kryje się obietnica porzucenia tego, co cię przytłacza. Nie musisz już walczyć samotnie. Poddaj się, zaufaj. Pozwól, aby boska energia przejęła kontrolę nad tymi sferami twojego życia, do których nie docierają już twoje własne siły. Może czasami wydaje ci się, że twoje modlitwy nie znajdują odpowiedzi, ale wiedz, że są one słyszane. Każda rzecz ma swój doskonały moment. Gdy czekasz, niebo działa na twoją korzyść. Osoba, która cię kocha w milczeniu, nieustannie modli się za ciebie, pragnąc tego, czego jeszcze nie wiesz, że potrzebujesz, ale co głęboko w sobie odczuwasz. Czasami możesz czuć się osamotniony na swojej drodze. Spójrz jednak wokół siebie z nową perspektywą. Są znaki, których mogłeś nie dostrzec. Drobne cuda przypominające, że nigdy nie byłeś zapomniany. Zwróć uwagę na detale. To w nich objawia się niebo. Jest pokój zarezerwowany dla twojego serca. Pokój, który możesz odczuwać nawet w samym środku burzy. Ta harmonia nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Pozwól, aby ci, których kochasz, również doświadczyli tej pełni. Niech zdejmą z siebie brzemię, aby przyjąć lekkość boskiego wsparcia. Zostałeś wybrany, by lśnić, pokonywać trudności i stać się wzorem wiary oraz odwagi. Nawet jeśli czasem wątpisz w swoje możliwości, pamiętaj, jest ktoś potężniejszy, kto wierzy w ciebie i w twoje zdolności. Ta obecność troszczy się o każdy, nawet najdrobniejszy szczegół twojej historii.
Przyszedł czas, by bardziej zaufać i spojrzeć w głąb siebie. Zobacz w sobie wartość, jaką widzi w tobie niebo. Ta cicha miłość nie chce jedynie cię obserwować. Pragnie, abyś zrozumiał, jak bardzo jesteś cenny. Twoje życie jest zbyt ważne, by pozostało niezauważone. Jeśli dzisiaj odczuwasz ciężar swoich decyzji i niespodziewanych wyzwań, wiedz, że wszystko dzieje się z określonego powodu. Nic nie jest przypadkowe. Nawet to, co teraz wydaje się bezcelowe, przyniesie owoce w postaci nadziei i radości. Nie jesteś sam. Kiedy wiatr zdaje się być przeciwny, przypomnij sobie, że jest on po to, by wzmocnić twoje skrzydła. Urodziłeś się, by wzlatywać wyżej. Istnieje niezmienna miłość, która jest większa od wszelkich trudności. Ta potężna energia w milczeniu podtrzymuje twoje życie, podobnie jak woda nawadnia zasiane ziarna. Łzy, które już wylałeś, zostały dostrzeżone i mają swoją wartość. Każda z nich stała się kroplą nawadniającą nowy sezon w twoim życiu, który zaraz zakwitnie. Pewne rzeczy muszą zostać porzucone, aby mogło nadejść to, co nowe. Nie musisz dłużej trzymać ciężaru, który cię przygniata. Uwolnij go. Otwórz się na wezwanie miłości, która prowadzi cię ku pełni życia. Wsłuchaj się w to przesłanie z całym swoim sercem. Istnieje boska siła, gotowa przekształcić twoją historię. Jesteś silniejszy niż myślisz i kochany w sposób, który wykracza poza twoje pojmowanie. Każde wyzwanie to szansa na rozwój, na pogłębienie zaufania i na zbliżenie się do tego, kto nad tobą czuwa. Twoja siła nie pochodzi tylko od ciebie. Czerpiesz ją także od tych, którzy wspierają cię po cichu. Daj sobie szansę odczuć to troskliwe wsparcie. Istnieje niewidzialna ręka, która cię prowadzi, chroni i przygotowuje dla ciebie najlepszą ścieżkę. Nawet jeśli tego nie widzisz, ona tam jest i dba o każdy aspekt twojego życia. Nie musisz już walczyć samodzielnie. Ten, który cię kocha, już wszystko dla ciebie wygrał. Jedyne, co musisz zrobić, to zaufać i poddać się tej miłości. Zbliża się nowy rozdział twojej historii, niosący ze sobą długo oczekiwaną lekkość. Przyjmij ten nowy rytm. Pozwól, aby niebo ukazało ci, jak wyjątkowy jesteś. Zostałeś wybrany, by doświadczyć życia pełnego miłości i spełnienia, które są w zasięgu ręki, czekają tylko na to, abyś je zaakceptował. Pamiętaj, jesteś kochany, otoczony troską i nigdy nie zostaniesz zapomniany. To przesłanie zostało wysłane do twojego serca, byś wiedział, że niezależnie od okoliczności, niebo zawsze będzie przy tobie, wskazując ci właściwą drogę.
Cisza może czasami wydawać się przytłaczająca. Jednak to właśnie w tej pozornej pustce boskie komunikaty stają się bardziej wyraziste. Wszechświat zdaje się szeptać swoje sekrety prosto do twojego wnętrza. Ktoś, kto kocha cię w milczeniu, obserwuje każdy moment twojego życia. Zna twoje najgłębsze rany i najskrytsze pragnienia. Widzi prawdę, którą ukrywasz pod maskami, które czasami musisz nosić. Nawet jeśli nie wypowie ani słowa, jego obecność nigdy cię nie opuści.